Yeah, what are those? I want one.
Hey!
Mother of God, what is that? And there's my invitation. Why are you doing this?
A, BloodRayne. Relikt czasów, gdzie gry nie musiały być poprawnie polityczne, ani nieść pozytywnego przekazu. Wszystko, co musiały zrobić, to być po prostu fun. Dobre czasy, dobre czasy.
On when's the last time you had fun?
Nagle ni z gruchy, ni z pietruchy pojawia się BloodRayne i BloodRayne 2 Terminal Cut pośród gier posiadających przekaz, wartość i równość. No, no.
No. <laughs> No, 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 no. No, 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 no.
Jak owy BloodRayne wypada pośród nowoczesności? Otóż ta skamielina jest <laughs> zaskakująco świetna. Nie tylko jest świetnym pojazdem do tego, żeby wrócić do nostalgii czasów przeszłych, ale jest również powiewem świeżości, nawet jeśli jest to powiew starości.
Holy fuck. Jeez, I'm gonna be an old fucking man.
Bo grafika tu zdeczka kwadratowa. Trudno <laughs> doszukiwać się tutaj jakichś zadań pobocznych. Wizualnie gra jest lekko kwadratowa, choć niektóre części ciała są zaskakująco podatne na grawitację i wstrząsy. Lekka obklepana fabuła, to znaczy, że szlachtujemy nazistów, jakoś świetnie współgra z tym, że szlachtujemy ich półwampirką przyodzianą w lateks. <laughs> Brzmi kuriozalnie, ale jest w tym jakaś uroczość, jakaś niesamowita magia, że pomimo szlachtowania całych zastępów tych nazistów ciągle chcemy więcej. Jakby tego było mało, mamy tutaj tak zwany hit list, czyli dowódców niemieckiej armii, których musimy poszlachtować, bo tak nam każe rozgrywka. I wydawać by się mogło, że taki przepis na grę jest niepełny, niekompletny, słaby, przestarzały, skamieniały, zropowaciały, nie dający się do niczego i nie dorastający do współczesnych wymagań. A jednak <laughs> grało mi się świetnie. I choć nie mogę powiedzieć, że gra wizualnie mnie oczarowała, bo mamy tutaj do czynienia Szukając odpowiedniego słowa, portu, który umożliwia granie na nowoczesnych maszynach i nowoczesnych sprzętach i systemach operacyjnych. Więc mamy tutaj podciągniętą rozdziałkę, mamy tutaj trochę lepiej wyglądającą grafikę względem oryginału, ale prócz tego tak naprawdę niewiele się zmieniło i dobrze, bo gdybyśmy zaczęli zmieniać, to pewnie magia lat przeszłych uciekłaby rażona piorunem współczesności, a tak, no po prostu magia.
Is he hot?
Ciekawostką jest to, że BloodRayne był, o ile dobrze pamiętam, debiutem Laury Bailey jako osoby podkładającą głos pod postaci z gier. I jest to debiut zacny, nie tylko dlatego, że używa tutaj troszeczkę niższego tembru głosu, ale na Boga klnę się i żałuję, że zapomniałem <laughs> przez te wszystkie lata, naprawdę zapomniałem, jaką moc i oddziaływanie miały jej odgłosy ssania i mruczenia i jakkolwiek jeszcze możecie to nazwać. Jest to element BloodRayne, który jest absolutnie nieziemski i w głowie każdego nastolatka, którym byłem grając oryginalnie w BloodRayne, zapada ta czerwonowłosa lachonka siorpiąca i ssąca, przyodziana w lateksowy strój.
Explain! Explain! Explain!
O mój Boże! Co do samej fabuły, oczywiście Hitler gdzieś tam pyłga, nie jest główną postacią tej gry. Mamy tutaj nazistów, którzy standardowo zajmują się okultyzmem. Mamy BloodRayne, która musi znaleźć szereg artefaktów i w konsekwencji naturalnie, bo co by innego mogła zrobić, uratować świat przed zagładą. Oczywiście pełna klisza, oczywiście oklepany schemat, oczywiście graliście to w to 100 razy, ale klimat tej gry, prostota, a szlachtowanie niezastąpionych i przeogarniających zastępów nazistów jest tak dobrze sproporcjonowaną mieszanką w obrębie pierwszego BloodRayne'u, że nawet pomimo upływu lat, nawet pomimo niewielkich upiększeń względem oryginału, ta formuła ciągle się sprawdza i ciągle dostarcza mnóstwo fanu, fanu takiego czystego, czystej formy, którego ja nie doświadczyłem od bardzo dawna, pomimo że miałem kontakt z grami, które wyglądają 1000 razy lepiej, gdzie wartość produkcji jest milion razy więcej, a jednak BloodRayne ma w sobie to coś.
Nie jest to jednak gra, która jest dla wszystkich. Jeżeli szukacie precyzyjnego sterowania, to to jest zdecydowanie zły adres. Jeżeli szukacie <laughs> pogłębionej fabuły, to na pewno jest to zły adres. Jeżeli szukacie wątków pobocznych, rozgałęziających się narracji, nagłych zwrotów akcji, pogłębionej więzi emocjonalnej, przekazu, poprawności politycznej, niesamowitej wartości odnoszących się do uwarunkowań społecznych przeszłych, jak i obecnych, równości, wolności, szczęścia, <laughs> to omijajcie tą grę szerokim łukiem, bo z całą pewnością nie jest ona dla Was. Jednak, jeżeli szukacie gry, która nosi w sobie jądro tego, co każda gra powinna w sobie zawierać, czyli funu. Jeżeli szukacie gry, która jest amalgamatem szeregu pomysłów i mechanik, które zostały już oklepane przez wszystkie możliwe tytuły, która jednak zawiera w sobie niepowtarzalną świeżość z uwagi na to, że takich gier już się nie robi. Zwyczajnie. Jeżeli wielką frajdę sprawia Wam szlachtowanie nazistów i wysysanie ich do cna, jeżeli lubicie Laurę Bailey, jeżeli chcecie odkryć ją na nowo lub po prostu odkryć w zupełnie innej inkarnacji względem tego, do czego nas przyzwyczaiła w ciągu ostatnich lat, to BloodRayne jest dla Was. Jest grą wciągającą, jest grą prostą, jest grą, która zapewnia około 5 godzin rozgrywki. Jest to gra, która jest na pewno nieszczególnie skomplikowana względem mechanik tutaj zastosowanych, która jednak <laughs> ma niesamowitą fizykę bardzo konkretnej części ciała i to odnosi się do wszystkich pań w grze. Tak się zastanawiam, gdyby dotyczyło również mężczyzn, to jaka część ciała obdarzona byłaby tak silną <laughs> fizyką. Tą grę mogę polecić wszystkim, którzy nie zaliczają się do kategorii Snowflake, którzy mają już trochę gier na swoim skalpie, tak to nazwijmy, i które odrobinę zmęczone są powtarzalnością, podobieństwem i cały czas klepaniem podobnych schematów, podobnych wątków, podobnych motywów, podobnych wyborów fabularnych. Tak tutaj jest to gra w 100% nastawiona na fun i na silne bodźce wizualno-dźwiękowe, które Nawet teraz polecam, a mój 13-letni chłopiec z całą pewnością. W związku z tym jak najbardziej, jeżeli jesteście w stanie wyhaczyć BloodRayne Terminal Cut w jakiejś ciekawej promce, czy to na Steamie, czy to na Gogu, oczywiście patriotycznie polecam GOG, to jak najbardziej wróćcie do BloodRayne albo odkryjcie ją i czerpcie garściami z przyjemności, która jest prosta, która dostarcza dużo frajdy i która jest po prostu rzeźnią nazistów. Po prostu brać. A jeśli pytacie, jak wygląda BloodRayne 2 Terminal Cut, to mogę powiedzieć, że wygląda tak samo jak oryginalny BloodRayne 2, czyli kupa. I unikać. Chyba że jesteście zauroczeni oryginalnym BloodRayne'em i pomimo kupowatości drugiej części chcecie się dowiedzieć, jak historia jej się dalej potoczyła, ale umówmy się, nie potoczyła się z jakimś wielkim szałem, więc jeśli możecie, omijajcie. Ale BloodRayne Terminal Cut. Yeah, baby!
Smell shite.
A ja zachęcam do sprawdzenia pozostałych materiałów na kanale, a także subskrypcji. Dzięki za dziś. Widzimy się w kolejnym odcinku.
Oh, baby.